Dzisiejszą mszę świętą w intencji hodowców gołębi pocztowych celebrował będzie duszpasterz, ksiądz Józef Żyłka, proboszcz parafii Klucz.
Wigilia uroczystości świętego Franciszka sprowadza nas do bazyliki, gdzie patronuje święta Anna, patronka Śląska, gdzie święty Franciszek w sposób szczególny jest uczczony. Przed niedzielą już uczestniczymy w niedzielnej właściwie liturgii, aby polecić Bogu nasze prywatne sprawy. W czasie modlitwy wiernych chcemy na ołtarz polecić te troski, które są bliskie sercu, które też na tych kartkach chcemy przeczytać i które wy sami osobiście Bogu chcecie polecić. Msza święta w dwudziestej siódmej niedzieli zwykłej, intencji wszystkich tu obecnych, intencja, które wy Bogu polecacie. By naszą modlitwę uczynić godną, przeprośmy za zaniedbania, słabości i grzechy. Spowiadam się Bogu
Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że sławicki ojciec Franciszek, żyjąc ubóstwie i w pokorze, upodobnił się do Chrystusa. Daj, abyśmy idąc tą drogą naśladowali Twojego Syna, a zjednoczyli się z Tobą w pełni wesela i radości. Przez Jezusa Chrystusa, Twego Syna, który żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg po wszystkie wieki wieków. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, nie daj Boże, abym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat został ukrzyżowany dla mnie, a dla ja dla świata. Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, tylko nowe stworzenie na wszystkich tych, którzy się tutaj zasady trzymać będą. Odtąd niech już nikt nie sprawia przykrości, ponieważ ja na ciele swoim noszę blizny, znamię przynależności do Jezusa. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z duchem waszym, bracia. Oto Słowo Boże. Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Zachowaj mnie, Boże, pochronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś Panem moim. Pan mym dziedzictwem i przeznaczeniem. Pan mój los zabezpiecza. Uświęć te dary mocą Twego Ducha, by stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich, ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia, kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, by lud Twój wzrastał w miłości razem z papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem, całym duchowieństwem. Pamiętaj też o naszych zmarłych braciach i siostrach, zwłaszcza tych, którzy przybywali tu na górę Świętej Anny, hodowców gołębi, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o wszystkich, którzy w Twej łasce odeszli z tego świata, dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi. Daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się wołać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas od złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarzaj czasy pokojem, wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze byli wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem. Umacniaj w jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. W błogosławieństwie jeszcze pieśń Chór Pielgrzymów, potem odczytamy list księdza biskupa ordynariusza diecezji opolskiej, a potem pani organistka, której serdecznie dziękujemy, że została po godzinach jeszcze razem z hodowcami. Jak widzicie, katedra napełniła się dzisiaj po brzegi. Jest to chyba największa ilość, jaka dotychczas była wieczorem na modlitwie. Stąd też chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować. Ci, którzy są w wieczności, zasłużyli na to, abyśmy ich wspominali i dzisiejszy wieczór tutaj są razem z nami w sposób duchowy obecni, a wiara łączy nas na modlitwie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wnidę, Panie, na próg Twych ołtarzy, głos podniosę z padołu tej ziemi. Niech Twe serce litością nas darzy, Tyś nasz Ojciec, my dzieci Twe, my wierny lud. Błagam, Panie, zawiedioną ziemię i spójrz i nakłoń już ucho. Twego gniewu i kargy znęcenie, niech Twe serce tych modłów wysłucha. Wszak Ty żyłeś na ziemskim padole i rozumiesz nasz ból i niedolę. Pobłogosław, o Chryste, tułaczom, niech zobaczą miłości Twej blask i nieszczęście. Nasz biskup popatrzył na to, jak pięknie dzwoni dzwon pięćset dwadzieścia kilo w Kluczu. Poświęcał go ten sam biskup, który jutro przybędzie na uroczystość, Rudolf Pieskała, a ordynariusz naszej diecezji wystosował taki, takie krótkie pismo. W parafii Klucz, której proboszczem jest ksiądz kapelan hodowców Józef Żyłka, jeden z trzech dzwonów spiżowy, ważący ponad pół tonę, poświęcony został świętemu Franciszkowi. Ufundowany został przez hodowców gołębi dzięki aukcji, która w zeszłym roku odbyła się w Pruszkowie koło Opola. Tym razem chcemy Was prosić, hodowców gołębi pocztowych, o wsparcie dzieła renowacji katedry opolskiej. Każda społeczność posiada miejsca o szczególnym znaczeniu, które określają jej tożsamość. Są ważne dla historii, kultury i wiary. Jednym z najważniejszych środków tysiącletniej kościelnej historii miasta Opola jest Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego, Katedra Opolska. Kościół katedralny jest matką wszystkich kościołów diecezji. Niestety, wnętrze katedry, jej mury zewnętrzne też pilnie wymagają kosztownych działań renowacyjnych.
Na dwadzieścia milionów złotych. Dlatego zwracamy się też do Was, hodowcy gołębi pocztowych, którzy tak licznie gromadzicie się corocznie na Górze Świętej Anny z prośbą o wsparcie dzieła odnowy tej pięknej świątyni. Każdy zakupiony dziś znaczek pielgrzymkowy będzie małą cegiełką na renowację katedry opolskiej. Przy tej okazji pragniemy podziękować wszystkim hodowcom gołębi pocztowych, tym, którzy zarówno ofiarowali swoje gołębie na aukcję mającą wesprzeć ten szczytowy, szczytny jej cel, i tym, którzy je wylicytują, nie tylko nabycia wartościowych gołębi, ale wsparcia renowacji katedry opolskiej. Za to gołębie serce okazane katedrze, Matce wszystkich kościołów naszej diecezji, składam serdeczne Bóg zapłać. Serca Wam błogosławił Wasz biskup Andrzej Czaja.